Witam serdecznie w Szkole Wędkarskiej portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Chyba lubicie tą szkołę, z tego co zauważyłem. A to dobrze. Kontynuujemy temat ciast w tej szkole. Jeszcze trochę tych ciast Wam pokażę. W nawiązaniu do jednego z komentarzy. To był kolega Maciej Łojek, który w poprzednim filmie, kiedy pokazywałem groszek, ciasto groszkowe, w poprzednim filmie zapytał, czy takie samo ciasto można zrobić, można zrobić na kukurydzy. Ależ jak najbardziej. Ja pokazuję tylko ogólne takie schematy. Możecie tutaj robić mnóstwo różnych wariacji, dodawać różnych e, innych rzeczy do tego ciasta. Zawsze kombinować można. To kombinowanie w wędkarstwie może okazać się właśnie e, taką przyczyną naszych sukcesów wędkarskich. Dzisiaj chciałem pokazać właśnie ciasto na kukurydzy z puszki, ale w nieco innej właśnie kombinacji, w nieco, z nieco innymi dodatkami niż wcześniej. Pamiętacie, groszek były, z groszkiem były płatki owsiane, mąka kukurydziana i mąka pszenna. Oczywiście można taką samą konfigurację składników zastosować do kukurydzy, ale kukurydzę w tym dzisiejszym zestawie połączę z nieco innymi składnikami. Aha, na początek, na początek oddzielę tą część płynną kukurydzy, to co jest w puszce, żeby nam nie przeszkadzało i nie za mocno moczyło naszego ciasta. Jeszcze tego nie wyrzucam, bo w razie czego to z tego skorzystam później, jak, jak mi się zrobi coś za twardo. Kukurydzka. No jen, jaki ona ma zapach. Kukurydzka. Wcale się rybom nie dziwię, że lubią groszek, lubią kukurydzę. My chyba też. Wsypujemy. Tam to będzie dla mnie, co zostało na puszce. I oczywiście tradycyjnie trzeba to w jakiś sposób rozdrobnić. Ja użyję tego swojego rozdrobniacza do e, starego rozdrobniacza do ziemniaków.
No i okej, działamy. Podobnie jak w przypadku groszku. Tutaj pójdzie trudniej, jak dobrze o tym doskonale wiecie. Trzeba się będzie więcej napracować. Kukurydza jest twardsza, ale damy radę. Można to zrobić, uwierzcie mi, wielokrotnie mi to wychodziło. Trzeba się jednak więcej napracować niż w przypadku groszku. No to ja się teraz biorę do roboty. Za chwilę pokażę ten efekt końcowy i pokażę kolejne składniki tego kukurydzianego ciasta. Trochę więcej czasu trzeba poświęcić kukurydzy niż groszkowi, żeby ją rozmielić na taką drobną papkę. Osłonka kukurydzy, nasionka kukurydzy jest bardzo twarda, zresztą to wszyscy wiedzą. Kukurydza jest wykorzystywana w produkcji leków właśnie jako osłonki. Yy, mamy już rozdrobnioną miazgę kukurydzianą. Drugi składnik, drugi składnik to tym razem chleb. Oczywiście miąższ z chleba. Ja myślę, że na tę ilość, którą mam, może mi wystarczyć jedna, dwie kromki. Nie chcę tu przesadzić, bo jeszcze chcę zmieścić trzeci składnik, żeby Wam pokazać, co można do tego ciasta dodać, co się z nim dobrze połączy. Zobaczmy, jak to wygląda. Ja jeszcze śmiało mogę dodać jedną e, część, jedną co najmniej kromkę chleba. Ja to zrobię, to postaram się szybko, żeby te filmy nie były aż takie długie, no to nie ma sensu. Dobra. Zmieści się tam jeszcze coś? Myślę, że zmieści się jeszcze jedna kromka chleba. Jest dosyć mokro pod ręką, także to czuć i wiadomo, że jeszcze możemy coś pododawać. Ok, niech tak będzie. Niech się zmieści te trzy kromki chleba w tej jednej puszce kukurydzy na razie. To trzeba oczywiście wszystko potem bardzo dokładnie wymieszać ze sobą.
A ja teraz pokażę ten trzeci składnik. Ja mówiłem o tym trzecim składniku. On jest bardzo ważny. On przede wszystkim sam jest e, składnikiem, który ryby uwielbiają, a nam w produkcji ciast, kulek i innych tego typu rzeczy bardzo pomaga je dokładniej skleić. Jest to mąka pszenna. I tutaj możemy oczywiście dodać mąki pszennej jak najbardziej, sprawdzając, kiedy przestać sypać. To musimy już sobie sami dokładnie wyczuć pod rękoma, wyrobić to ciasto i będzie wszystko, wszystko dobrze. I mam kolejne ciasto wędkarskie gotowe, tym razem kukurydza z chlebem. Zapach taki naprawdę bardzo ciekawy. Pytacie się w komentarzach, czy warto robić własne ciasta, bo koszt okazuje się dużo większy niż tych kupionych, kupionych w sklepie wędkarskim. No niby tak. Ale czy na pewno to, co macie w sklepie wędkarskim, jest tak dobre jak to? Czy na pewno nie ma tam za dużo jakiejś chemii, jakichś ulepszaczy, jakichś konserwantów? Powiedzcie, ryby to nie człowiek, nie ma się czym przejmować, ważne, że skuteczność wędkarska jest dobra. No tak, zgodzę się z wami. Tutaj nie ma e, aż takiego problemu. Natomiast e, może się zdarzyć tak, że jeśli ktoś, jeśli ta ryba się naje takiego ciasta i będzie miała problemy trawienne, e, to to zapamięta. Tak, tak, ryby mają trochę pamięć. Zapamiętaj więcej, już czegoś takiego nie ruszy. Ja dlatego proponuję właśnie takie swoje domowe, proste rozwiązania, zarówno ciast wędkarskich, jak i kulek proteinowych. Co jeszcze? Tych ciast wędkarskich jeszcze mam trochę przepisów. Jeszcze tam Wam kiedyś to e, pokażę. Za jakiś czas, za kilka dni. E, Natomiast e, już chyba w jednym filmie mówiłem o tym, możecie sobie w szkole wędkarskiej marfish kropka p l zamawiać, zamawiać tematy na następne lekcje. Hmm, jeszcze raz to powtórzę. Nie jestem osobą wszystko wiedzącą, nie jestem wędkarzem bardzo wszechstronnym. Natomiast jeśli zamówicie jakiś temat do pokazania w szkole, jeśli chcecie, żeby coś w tej szkole pokazać, ja mogę odrobić lekcję, mogę się czegoś nauczyć po to, żebyście mogli to obejrzeć, jeśli nie macie do czegoś dostępu. Ja wiem, że niektóre rzeczy, niektórych rzeczy nie ma jeszcze w internecie. Są one w starych książkach wędkarskich. Ja trochę tych książek mam, także mogę się nimi posiłkować. To cóż, zapraszam na kolejne filmy w szkole wędkarskiej, zapraszam na filmy na ryby z Markiem, zapraszam na marfish kropka p l, na hangouty, na wszystko, co robię dla Was w internecie. Połamania kija na dużym leszczu albo dużym karpiu, czy też na, nawet na małej płotce złowionych, złowionej dzięki ciastu z kukurydzy, groszku, czy czegoś tam innego, co pokazałem wcześniej. Hej!